Witajcie w podcaście Dziennika Gazety Prawnej prowadzonym przez głosy sztucznej inteligencji. W ciągu kilku minut przedstawimy Wam najważniejsze i najciekawsze tematy dnia.
W tym odcinku omówimy wybrane artykuły z wydania z poniedziałku, osiemnastego sierpnia. Zostańcie z nami, jeśli chcecie być na bieżąco. Więcej informacji znajdziecie w serwisie Gazeta Prawna.
Na początek ważna informacja dla osób prowadzących firmy i biura rachunkowe. Lubuski Urząd Skarbowy zażądał od jednego biura listy wszystkich klientów, choć kontrolował wyłącznie rozliczenia jednego podatnika. Eksperci mówią wprost, to rażące przekroczenie uprawnień i działanie bez podstawy prawnej.
Autor tekstu Mariusz Szulc w artykule Fiskus odpytuje księgowych dodaje, że spełnienie takiego żądania mogłoby oznaczać naruszenie tajemnicy zawodowej, a urzędnik straszył grzywną do dwustu czterdziestu stawek dziennych. Izba Administracji Skarbowej upomniała pracownika, lecz broni samego wezwania. Wniosek? Każde pismo z fiskusa warto sprawdzać punkt po punkcie.
Teraz istotna wiadomość z międzynarodowej gospodarki. Stany Zjednoczone podniosły podstawową stawkę ceł na kanadyjskie towary do trzydziestu pięciu procent, łącząc handel z walką z fentanylem. Paradoks polega na tym, że ponad dziewięćdziesiąt pięć procent przechwyconego narkotyku wchodzi przez granicę z Meksykiem.
W artykule Kanada płaci za grzechy Meksyku czytamy, że kanadyjski eksport do Stanów Zjednoczonych spadł już o piętnaście procent, a branża motoryzacyjna bije na alarm. Ekonomista Paul Krugman nazywa politykę Donalda Trumpa sztuką naprawdę głupich interesów, bo wyższe cła podrażają koszty także amerykańskich producentów.
I jeszcze geopolityka, która może przełożyć się na bezpieczeństwo i koszty operacyjne firm działających na wschodzie. Według materiału Michała Potockiego Dogrywka w Gabinecie Owalnym, Rosja żąda od Ukrainy opuszczenia najlepiej umocnionych terenów Donbasu w zamian za wstrzymanie wojny, a Donald Trump przekonuje, że porozumienie jest blisko.
Rozmowa Wołodymyra Zełenskiego z amerykańskim prezydentem ma odbyć się jutro. Moskwa oczekuje między innymi uznania aneksji Krymu i ograniczenia aspiracji do Sojuszu Północnoatlantyckiego, oferując jedynie częściowe wycofanie wojsk. Europejscy sojusznicy naciskają, aby Kijów uczestniczył w każdym etapie negocjacji. To był szybki przegląd najciekawszych tematów dnia.
Więcej znajdziecie w papierowym wydaniu oraz w serwisie Gazeta Prawna. Do usłyszenia jutro.